Dzisiaj będziemy piec pierniki świąteczne. I Fabiusiu, powiedz nam, co będzie nam potrzebne, jakie składniki?
Miód, cukier, jajko, soda oczyszczona, mąka, mleko, masło i przyprawa do pierników.
Tak jest. A do dekoracji czego użyjemy?
Pisaków karmelowych i czekoladowych i kuleczek słodkich, kolorowych.
Super. To co? Gotowy?
Tak.
To zaczynamy.
Dodajemy dwie szklanki mąki,
Poczekaj, powiem, poczekaj. Nasypiemy. Hop, dobra, teraz przesiewaj, przesiewaj to ładnie.
dwie łyżki rozpuszczonego miodu, pół szklanki cukru.
Ten cały? Nie, znowu mieszam.
Mieszaj, mieszaj. Delikatnie.
Bo to jeszcze nie ma być takie ocukrzone, prawda?
Mhm.
Dodajemy jedną łyżeczkę sody oczyszczonej.
Dobra, wymieszane.
Dodajemy dwie łyżki masła.
Pomóż sobie rączką. Jest? Dobra. Teraz przyprawa.
Wsypujemy całą przyprawę do piernika.
Do końca.
Rozbijamy jedno jajko. Wlewamy cztery łyżki mleka.
Jestem składnikiem w pierniku.
To już zostaw tylko tu teraz z tej strony.
Dobra, jest.
Robisz następne?
Tak.
Super.
Ale teraz będzie ich mało. W tym zrzucie.
Mhm. W tym rzucie będzie mało.
Tata, ja nie te mąki. Willy Wonka, Willy Wonka. O. Teraz Willy.
Jak ci to wszystko ładnie idzie.
Dobra. Hop. I siup, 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 siup. A teraz tego dekorujemy. Hop, pierwszy. Oj. Pierwszy guziczek. Teraz będzie dużo. Drugi guziczek. Trzeci guziczek. Oj. Trzeci nam wypadł. Dobra. Tu jest hop. Hop. I oczka. Hop. I drugie. Te oczka będą tak trochę na skraju, tak dziwnie trochę. Dobra? Teraz robię nosek. Dobra? I oczka.
Do dzisiejszych pierniczków idealna będzie zimowa rozgrzewająca herbatka, do której wykorzystamy goździki, imbir, cynamon, dwie saszetki herbaty, pomarańcze i miód. Najpierw wrzucamy dwie saszetki herbaty. Potem dodamy pięć sześć goździków. Następnie dodajemy dwa trzy kłącza imbiru oraz dodajemy dwa plasterki pokrojone pomarańczy. Na koniec dodajemy pół łyżeczki cynamonu i całość zalewamy wodą.
Całość podgrzewamy. Herbatka się zagotowała, ale pięknie pachnie. Teraz możemy ją przelać do kubka. Mm, cudowny zapach, taki korzenny. Okay, dodajemy miód. Musi się rozpuścić. I tutaj jeszcze dodatkowo można wrzucić parę plasterków pomarańczy. Mieszamy wszystko. I herbatka gotowa. Smacznego!